Pragnę za pośrednictwem tego kanału podzielić się z Tobą tym, czego doświadczam w życiu i w Kościele. Każdego dnia spotykam na drodze swojego życia ludzi, którzy mnie inspirują, a ich historie skłaniają do refleksji. Zachęcam Cię, byś słuchając udostępnionych przeze mnie treści, spojrzał na codzienne sytuacje i spotkania przez pryzmat Ewangelii. Zapraszam Cię do wysłuchania dzisiejszego kazania, a jeśli uznasz je za wartościowe, udostępnij je proszę innym i zasubskrybuj mój kanał. W tym tygodniu wróciłem z urlopu, który spędziłem wraz z trójką moich przyjaciół, księży na Madagaskarze. Byliśmy na misjach u misjonarzy, odwiedzaliśmy ich placówki, zabraliśmy sobą pomoc materialną, około stu kilogramów ubrań, lekarstw, laptopy. I w ten poniedziałek, sześć dni temu, rozpoczęliśmy podróż powrotną. Pierwszy odcinek wynosił dwieście dwadzieścia pięć kilometrów, który pokonaliśmy w dziesięć godzin. Po bezdrożach, wertepach dwukrotnie przeprawialiśmy się przez rzeki, czymś, co tubylcy nazywają promami, ale trudno to nazwać promem. Dwie wyspawane płozy, z blachy na nich deski leżące na krzyż. Silnikiem był silnik od ciągnika i pas klinowy, który napędzał śrubę, która pomagała przemieszczać się temu promowi. Na jednym z nich założyłem człowieka. Było tam kilka osób z obsługi. Wyglądał bardzo, nazwałbym to mizernie. Miał na sobie żółtą koszulkę, która była cała w dziurach, podarta, wielokrotnie zszywana. Miał krótkie spodenki, które wyglądały jak druszlak, pełne dziur, na głowie podartą czapkę i bose nogi. Pomyślałem sobie, w aucie, którym się przemieszczamy, ma walizkę, a w niej czystą koszulkę na każdy dzień, trzy pary krótkich spodni, dwie pary długich spodni, cztery czapki. Otworzyłem bagażnik, wyjąłem walizkę, a z niej kilka rzeczy, parę koszulek, czapkę, krótkie spodenki. Podszedłem do tego człowieka, przeprosiłem go i zapytałem, czy się nie obrazi, jeżeli dam mu te rzeczy. Powiem wam, dawno nie widziałem tak uśmiechniętej twarzy i wdzięczności w spojrzeniu.
Dlaczego wam o tym mówię? Dzisiejszy fragment Ewangelii to historia, którą Jezus opowiedział faryzeuszom. On nigdy nie mówił jakiejś historii bez kozery. Być może zaobserwował w ich zachowaniu coś, co go zaniepokoiło. Być może ucztowali codziennie i w tym kontekście opowiada historię o człowieku, który był bardzo bogaty, ubierał się w drogie materiały i dzień w dzień ucztował wystawnie. A u bramy jego pałacu leżał żebrak imieniem Łazarz, który był chory, pokryty wrzodami i miał jedno pragnienie, aby móc zjeść te odpadki, które spadały ze stołu tego bogacza. Niestety nikt mu ich nie dawał. I chwilę potem Jezus mówi, umarł żebrak i aniołowie zanieśli go na łono Abrahama. Umarł także bogacz i został pogrzebany. Jedyna sprawiedliwość na tym świecie, że wszyscy, i biedni, i bogaci, kiedyś umrzemy. Idąc przez życie, z reguły nie myślimy o tym dniu, o tym wydarzeniu, a myślę, że warto żyć z perspektywą, że kiedyś zejdziemy z tego świata. Kiedy będziesz sam, weź sobie sobie wyobrazić taką scenę. Przychodzisz do kościoła, bo umarł ktoś z twoich bliskich. Wchodzisz do środka, widzisz wielu ludzi, znajomych, przyjaciół, krewnych. Kościół jest wypełniony ludźmi, a tutaj przed ołtarzem stoi katafalk, a na nim otwarta trumna. Podchodzisz bliżej, zaglądasz i ze zdziwieniem stwierdzasz, że to jesteś ty. To jest twój pogrzeb. Po tej mszy wszyscy udają się na cmentarz. Kiedy już trumna spoczywa w grobie, czterech ludzi będzie miało przemowę. Czterech ludzi zabierze głos. Pierwsza z tych osób to ktoś z twojej rodziny, twoi bliscy. Być może twój brat, twój syn, twoja córka. I będzie mówić o tobie. Drugim mówcą będzie twój przyjaciel, ten, który cię doskonale zna, który sporo z tobą przeżył i będzie również mówił o tobie. Trzecią osobą będzie ktoś z twojej pracy, być może twój dyrektor, kolega z pracy i będzie mówił o tym, jakim byłeś kolegą, pracownikiem. Czwartym mówcą będzie ktoś z organizacji bądź kościelnej, jeżeli się udzielałeś w parafii, być może twój proboszcz, a może ktoś z twojej wspólnoty, fundacji, stowarzyszenia, gdzie się angażowałeś jako wolontariusz i pomagałeś innym. Pomyśl, co ci ludzie o tobie powiedzą.
Jakim cię będą wspominać w tym momencie, kiedy odejdziesz? Z reguły o tym nie myślimy, ale taki moment nastąpi. A dzisiejsza Ewangelia przenosi nas, nazwę to, w zaświaty, bo pokazuje, że po tamtej stronie istnieje dalej życie, choć w innym wymiarze. Historia o Abrahamie, o Łazarzu na jego, u jego boku, na jego łonie i o tym bogaczu, który też tam się znalazł. Znalazł w sobie właściwym miejscu. Czyli istnieje ciąg dalszy. Istnieje życie po śmierci, o którym często nie myślimy. A to, co robimy za życia, sprawia, jaka będzie nasza kolejna odsłona po śmierci. Kiedy myślałem o tej Ewangelii, czy można potępiać tego bogacza? Czy można potępiać to, że był operatywny, że był skuteczny, że potrafił zorganizować sobie takie życie? Myślę, że nie. Nie jest to niczym złym, żebyśmy się bogacili. Złe jest tylko to, że on to wszystko konsumował sam, że nie umiał się podzielić, że zgodził się na to, że u bramy jego pałacu leżał człowiek, którego znał z imienia, bo powiedział do Abrahama: poślij Łazarza. Znał go, a jednak mu nie pomógł. Sam korzystał z pewnych dóbr, nie umiejąc się podzielić z innymi. Moi drodzy, byłem kiedyś na pogrzebie mojego znajomego, dość zamożnego człowieka. I na tym pogrzebie stałem obok dwóch jego kolegów, którzy rozmawiali między sobą i jeden z nich zapytał: jak myślisz, ile zostawił? Ten drugi się chwilę zastanowił i powiedział: wszystko. Genialna odpowiedź. Zostawił wszystko. To, nad czym się trudzisz, o co zabiegasz, z takim trudem pozyskujesz, budujesz, tego wszystkiego nie przeniesiesz na tamtą stronę. Nie to się będzie liczyło, ile zdobyłeś, tylko to, ile dałeś innym ludziom. Ilu ludziom pomogłeś w życiu. Zachęcam Was do refleksji w tę dzisiejszą niedzielę, kiedy liturgia słowa pokazuje nam tę historię. Bo to słowo jest po to, żebyśmy się nad nim zastanowili, przyłożyli je do swojego życia i wyciągnęli pewne wnioski, czego wam i sobie życzę. Amen. Z całego serca dziękuję za wysłuchanie udostępnionych przeze mnie treści. Mam nadzieję, że pogłębią one Twoją wiarę i wniosą coś dobrego do Twojego życia.
Twoje wsparcie oraz modlitwa są dla mnie inspiracją i motywacją do dalszego dzielenia się Słowem Bożym. Jeśli chcesz wesprzeć kanał, zapraszam Cię do odwiedzenia opisu filmu, gdzie znajdziesz informacje, jak można to zrobić. Z góry dziękuję za każdą pomoc i za to, że jesteś częścią tej duchowej wspólnoty. Do usłyszenia i do zobaczenia.